Siemanko, z tej strony Piotrek i dzisiaj witam was na takim pierwszym vlogu już można powiedzieć z takiego konkretnego sezonu. Właśnie podczepiłem e, Vicona pierwszy raz w tym roku. Jak widzicie, na New Hollandzie nie mam tura. Ściągnąłem sobie wczoraj do koszenia. Dopiero co podczepiłem, jak też widzicie, mam e, nowy łącznik górny. Na tym już oryginalnym z New Hollanda się zrobił taki duży luz, że stwierdziłem, że kupię nowy. Kupiłem w Zenoxie za trzysta coś złotych. Wezmę, sprawdzę, a podjadę kawałek dalej, czy jest wszystko w kosiarce w porządku. Yy... Mamy dzisiaj czternastego czerwca. Yy, jadę kosić łąki, których, yy, które nie mam, takie, na których nie mam żadnego programu. Resztę koszę od jutra. Mamy już dosyć późną godzinę, jedenastą prawie, przynajmniej według ciągnika. Nie wiem, ja myślę, że aż tak późno nie jest. Nie, dobra, jednak jest tak późno. Yy... Zobaczę zaraz, czy tam na listwie wszystko w porządku. Co prawda już patrzałem, ale nie zaszkodzi zobaczyć drugi raz. Yy, o tej kosiarce, na tej, o tej kosiarce jeszcze wam nie mówiłem bezpośrednio na vlogu. Yy, jest to kosiarka Vicon Extra trzy trzy dwa, kupiliśmy ją nową. Można w sumie powiedzieć, po, że nowy nabytek, bo na vlogu jeszcze nie było, na jednym filmie pod muzykę była. Yy, nożyki są ok w sumie jeszcze. Ewentualnie raz będę mógł przeostrzyć, ale to dzisiaj wieczorem już. Na jutro, żebym miał naostrzone. Dzisiaj się jeszcze trochę wytrą. Yy, kosiarka jest nasmarowana, traktor też. Tutaj jest ok, myślę. Zaraz ją odpalę. Yy, a, wiem co jeszcze miałem zrobić. Muszę ją opuścić najpierw, bo wykręcałem sobie, yy, odkręcałem sobie prawe ramię. Tutaj mam pod zieloną sekcję kosiarkę. Dam sobie napływające. Yy, idę wkręcić ramię. To jest... Podniosłem osłonę, sprawdzę teraz, jaka wysokość koszenia. Mniej więcej.
Tak gdzieś sześć i pół centymetra. Myślę w sumie, że trochę mogę zwiększyć, żeby było te siedem, siedem i pół. Yy, niżej nie ma co. Yy, muszę sprawdzić jeszcze stan oleju, poziom oleju w przekładni. Yy, znaczy w płozie. W przekładni mam sprawdzone. W przekładni jest ok. Ale teraz stoi prosto czy nie? Nie do końca trochę. Yy, dobra, idę po imbusy, żeby sprawdzić yy, poziom oleju w płozie. Dobra, mam imbusy. Na pewno będzie potrzebne przedłużenie, żeby to odkręcić. Mm, jakie tam było? Ósemka czy dziesiątka? Możesz zamknąć, no. Gdzie ten koreczek? Tutaj chyba ósemka. No, ósemka. Mm, żeby wbić koreczka. Ok, poziom oleju sprawdzony. Tu i tu. Teraz pierwsze uruchomienie. pięćset czterdzieści eko, pięćset czterdzieści eko. Dobra. Jest ok, myślę. Yy, dobra, ja składam kosiarkę, jeszcze muszę zatankować New Hollanda. Mam co prawda pół zbiornika ponad, ale już sobie zatankuję do pełna. Szybę muszę przymknąć. O tak. Jeszcze zaraz muszę sprawdzić na telefonie, czy dobrze widzicie. Dobra. Jest ok. Muszę się cofnąć pod paliwo trochę. No, zatankuję chyba do pełna.
Byłem się przebrać jeszcze, bo już się nie dało wytrzymać w kombinezonie. No jak widzicie, szybko to idzie dosyć. Nie wiem, czy wam nagrywać teraz, jak w ciągu dnia będę kosił, czy to, co po południu będę kosił. Albo może w ogóle to, co od jutra rana. trzydzieści litrów już weszło. No tam ponad pół zbiornika było. Zbiornik ma niby sto trzydzieści litrów, ale tak jak patrzę, to on ma między sto dziesięć a sto dwadzieścia. czterdzieści litrów ponad. Dobra. Spuszczam resztę z węża, żeby nie kapało. Bardzo nie lubię, jak jest ochlapany. Jadę sobie na spokojnie na pierwszą łąkę. Waży trochę ta kosiarka czuć, szczególnie teraz ciągnik bez tura, bez obciążników z przodu. W zeszłym roku jak kosiłem bez tura, to obciążniki miałem założone, to trochę inaczej też. Remonty teraz tutaj wszędzie, jak widzicie, rozkopane drogi, tu trzeba powoli jechać.
Puścił miasto.
Teraz prosta droga, to można sobie przycisnąć. Tutaj po prawej, jak widzicie, Johnny siedem R i serii sześć osiem, sześć osiem dziesięć chyba. Ja już tutaj moment, za moment zjeżdżam. No tutaj taki stromy zjazd dosyć. Yy. I co? I mogę się rozkładać. No, nasmarowane jest tutaj, to fajnie schodzi. Yy, jeszcze tam muszę wyjść osłonę, osłonę rozłożyć. Teraz tutaj nam wchodzą trochę na działkę, bo robią tej drogę znowu. Ostatnio tutaj trzy albo cztery lata temu, jak widzicie, nowe lampy ładne. Fajnie ta droga jeszcze wygląda, jest w bardzo dobrym stanie. Zresztą sami widzicie na moich filmach, na vlogach. Yy, woziłem tutaj siano, no to jest no fajnie, no nie ma żadnych dziur, można sobie przycisnąć. Ale trzasnąłem, bo mam otwarty ten szyberdach i szybę. Yy, wezmę się trochę przybliżę tutaj. No i chyba założę obciążniki. Buja tym traktorem mocno. No a nie ma co się dziwić, to jest niemała kosiarka. Yy, dobra. Tutaj pierwszy przejazd muszę dosyć powoli robić. Yy, bo tutaj betony są po tej stronie. Ale się kurzy.
No i tutaj też pod te gałęzie nie chcę wjeżdżać. Już się nauczyłem, raz mi lusterko, yy, to ramię jakby od lusterka się połamało, pękło. Połowa pękła. I już się nauczyłem, żeby przy gałęziach nie jeździć. Tutaj często dużo ludzi mówi, żeby zaczynać w drugą stronę kosić pole, ale jakoś ja wolę tą stroną zaczynać, tak jak tutaj mam jeszcze niepewną łąkę, znaczy to jest moja łąka, ja ją koszę od lat wielu, ale po prostu te betony tak, no nie widać ich pod tą trawą, to ja wolę mieć po tej stronie widok na to, co się dzieje. Chyba wykręcę trochę łącznik za moment. Tutaj znowu po tej stronie mamy drogę ładną, nową. Yy. Mam nadzieję, że dobrze widzicie wszystko. Jest tutaj trochę trawy, jest. No trochę już przerośnięta, no ale nie chciałem, bo tylko dwie łąki łącznie tam yy, dwa i pół hektara mam bez programów. To nie będę tego, tych, na te dwa i pół hektara już wcześniej szykował sobie wszystkich maszyn. Zatrzymam się tutaj na górce. Yy, rozkręcę sobie trochę łącznik, bo za nisko koszę. Zaraz zobaczę, pokażę wam z miarką. No nie wiem, ta kosiarka i tak już się wydaje mocno do tyłu pochylona.
Jak mamy tutaj? Eee, za wysoko jeszcze troszkę jakby. Ale już nie będę zbytnio opuszczał. Jeszcze zobaczę, jak to od przodu wygląda. Jest ok. A, ślimaków się nazbierało. Co jest? A. Dobra. Obkaszam sobie już tutaj trochę tył. Jeszcze raz sobie pojadę. To jest tak wąsko, to mi będzie dużo wygodniej, jak sobie skoszę. Dobra, starczy. Dziury są trochę na tej łące, tutaj będę musiał koniecznie powłókować, jak już będę miał włókę. Yy, to tak, dzisiaj będę kosił, yy, ale nie dużo. Jutro koszę prawdopodobnie cały dzień. Ile dam radę. No i jutro wtorek, tak? Czyli od, od środy będę przerzucał. W środę będę przerzucał niektóre łąki pewnie dwa razy. Yy, środa... Środa, właśnie nie, środa będę przerzucał. Czwartek yy, pewnie jeszcze coś przerzucę. Te mokrzejsze łąki. I będę grabił już. Czwartek, piątek będę pra- zbierał, prasował. Mógłbym tutaj szybciej na tej łące, ale takie są dziury, że szkoda mi po prostu. Na następnej sobie szybciej będę mógł pojeździć. I jutro będę miał też parę takich fajnych równych, że będzie można te czternaście pojechać spokojnie. Chyba podzielę to na dwa vlogi właśnie. To, co dzisiaj skoszę, to będzie jeden vlog. Yy, O kurczę, kretowiska. To co jutro będę kosił, to drugi. I też y, muszę wam wrzucić film, bo kosiłem y, rotacyjną wczoraj. Wczoraj czy no przedwczoraj. Y, pięćdziesiątką tą czerwoną z rotacyjną kosiłem. I awaria mi się przydarzyła na polu. Ogromne szczęście miałem. Y, zawór mi się ułamał. Zawór wydechowy. I tak nagle po prostu traktor zaczął kopcić i klekotać bardzo. To wziąłem go od razu, zgasiłem. No nie wiedziałem, co to mogło się stać. Jeszcze tak dziadek się, z dziadkiem się zastanawialiśmy, czy, czy holujemy, czy mam spróbować jechać do domu. No i spróbowałem pojechać, tak jechałem cały czas powolutku, tak na tysiąc obrotów na piątym biegu, dojechałem do domu. No i tak zaczęliśmy właśnie, e, zaczęliśmy sprawdzać e, zawory, bo faktycznie coś tak pukało na trzecim cylindrze. No i wyszło, że właśnie zawór się ułamał. I chyba kupimy całą głowicę od razu do Ursusa, to tam dwieście czterdzieści złotych. No jak widzicie, tak to idzie powoli, bo powoli. Ale jeszcze widzę, będę musiał łącznik wykręcić, na pewno. Ile? osiem na godzinę jadę w tej chwili. Ale idzie tą kosiarką. trzy dwadzieścia to już, yy, już fajnie. Jeszcze muszę sobie uruchomić yy, liczenie, liczenie hektarów na następną łąkę.
A, no i jeszcze nie opowiadałem wam o tej kosiarce, to nie wiem, czy wam opowiedzieć w tym vlogu, czy w następnym. A to mogę w sumie coś tu i tu powiedzieć, no. Nie, nie każdy będzie oglądał wszystkie, podejrzewam, bo przez to, że tak rzadko na kanał wrzucam filmy, no to, to nie mam zbytnio wyświetleń, mimo subskrypcji. No to tak jak mówiłem, jest to Vicon Extra trzy trzy dwa, e, czyli no Kverneland. E, jest na trzech nożykach, ma trójkątne dyski. Właśnie tak, poprzednią kosiarkę też mieliśmy Deutz-Fahra, Deutz-Fahr Kverneland. Też na trzech nożykach. E, no i fajnie to szło, wezmę, wykręcę ten łącznik, bo masakra jest. E, no trzy dwadzieścia szerokość robocza, zawieszenie centralne. E, przekładnię mam ustawioną na pięćset czterdzieści. Koszę sobie na pięćset czterdzieści eko na ciągniku. Oj, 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 oj. Co tu się stało? No ta osłona jest taka. Z nią praktycznie od razu na samym początku nam coś się stało. Mam nadzieję, że nie wciągnie mi łańcuszka w wałek. Jeden. Dwa. No nie, coś tutaj bym musiał zrobić, bo tak być nie powinno. Ale to chyba na podwórku już ogarnę. Widzicie, tak się powychodzi, żeby wyregulować tylko. I już ręce brudne. Nie za wysoko. Książkowo nie pamiętam dokładnie. Tu powinno być e, ramiona na wysokości czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, albo czterdzieści, albo sześćdziesiąt, już nie pamiętam.
Nikt nie dzwonił. Sprawdzam, bo dziadek też kosił. Yy, teraz przez to, że pięćdziesiątka się popsuła, to taką jedną łąkę małą, trudno dostępną musiał Perkinsem skosić. Znaczy ja tam też dzisiaj kosiłem, ale yy, stwierdziliśmy, że ja pojadę sobie po New Hollanda już, yy, pojadę kosić łąki. Łapię dalej tych kretowin. Kurzy się jak cholera. Jest bardzo sucho, niby coś tam yy, wczoraj padało, ale to tak pokropiło tylko. Tam widziałem u Szoka trochę więcej popadało, tam sześć litrów chyba. A tutaj to nie wiem, dwa litry może. Yy, nie wiem, z jakim opóźnieniem wam wrzucę yy, te filmy, bo muszę sobie tutaj komputer na gospodarstwo przywieźć. To będzie, będę na bieżąco wtedy montował i wrzucał. A tak to nie mam pojęcia. Na razie sobie będę to zgrywał na laptopa wszystko. Wszystkie nagrania. Tutaj taki mały klin się robi. Jak widzicie, mam też e, zgarniacz pokosu jeden. Więc tutaj teraz jak jadę, to nie ugniatam zbytnio. W tej poprzedniej dwa osiemdziesiąt co miałem, co mam ją cały czas właściwie. Tam nie miałem żadnego zgarniacza pokosu, to właśnie też yy, fajnie rozkłada, szeroki był ten pokos, to dobrze schło. Dobra, już wam w tym vlogu nie będę zanudzał. Myślę, że z piętnaście minut będzie, a nie chcę robić też takich długich tych vlogów. Yy, po prostu może be- będą krótsze, ale będzie ich więcej.
Więc co? Yy, na dzisiaj się z wami żegnam chyba. Yy, jutro z rana się widzimy. Ruszam prawdopodobnie przed szóstą rano z koszeniem. Na razie, do jutra.